Witajcie moi drodzy przyjaciele na dzisiejszym filmie. Wiem, że tytuł tego filmu może być w pewien sposób niepokojący, wzbudzający różne emocje. Nie jest moim celem tworzenie jakichś clickbaitów czy próba wzbudzania w ludziach emocji po to, żeby coś z tego mieć. To nie jest w ogóle moim celem. Tworzę ten film dla Was, ponieważ mam taki po prostu dar, taką mistycznej wizji, mistycznego widzenia, takiego spojrzenia pozazmysłowego, który jest dla ludzkiego rozumu po prostu niewytłumaczalny. Po prostu widzę pewne rzeczy, zanim one się przydarzą. I parę dni temu dostałem taką... Po prostu coś mnie poprowadziło do tego, żebym spojrzał na Google Maps na terytorium Ukrainy. I po prostu jak te różne informacje na temat tego kraju, tego co się dzieje tam, jakby napięcia Ukraina, Rosja pojawiały się, to spojrzałem na mapę Ukrainy i po prostu poczułem coś, co naprawdę bardzo nie chciałbym się dzielić takimi informacjami i jestem ostatnią osobą, która chciałaby w ludziach wzbudzić lęk, ale po tym, jak te wizje, które miałem, zaczęły się spełniać, no to stwierdzam, że to jest najwyższa pora, żeby się po prostu tym podzielić ze światem, ponieważ to może być dla kogoś po prostu pomocne i może komuś po prostu te informacje, mówiąc wprost, pomogą, bo w tym szumie medialnym, który gdzieś może się dziać, różnymi opiniami różnych ekspertów, może to być nieadekwatne i niemiarodajne wobec tego, co tak naprawdę się dzieje. I czasami takie spojrzenie pozazmysłowe pozwala człowiekowi po prostu przygotować się lepiej na coś, co nadchodzi, żeby lepiej to po prostu rozumieć, co się dzieje. I tak jak miałem na samym początku tej tak zwanej pandemii wizję na temat tego, że no, ktoś tutaj mocno naciąga, że tak powiem, tą całą sytuację, że to jest wyolbrzymione to zagrożenie sztucznie po to, żeby, no wiadomo, wszyscy wiemy, o co chodzi, tak? I postanowiłem się tymi wizjami podzielić, no po prostu po to, żeby się żyło lepiej, tak? Mówiąc wprost, żeby człowiek nie wpadał niepotrzebnie w lęk, żeby nie wchodził w tą propagandę medialną, żeby po prostu jakby myślał samemu i dbał o swoje zdrowie, o swoją odporność w sposób racjonalny, normalny, tak jak to było od wiek wieków. Tak więc mówię to wszystko dlatego, ponieważ zanim w ogóle Wam powiem, jaka ta wizja była, nie była ona przyjemna niestety, to należy pamiętać, że wizje mistyczne to nie jest To nie jest, nie wiem, pamiętacie może filmik o wizjach mistycznych, który mówiłem jakiś czas temu, stworzyłem tam, umieszczę wam link w tym rogu ekranu. To nie jest wyrocznia, tak? To nie jest takie coś, że słuchaj, na pewno wszystko się spełni co do joty, bo nikt nie ma takiej osoby, która jest w stanie tak precyzyjne wizje tworzyć, czy dostawać, może lepsze określenie, ale to, co jest możliwe, to że ten duchowy wgląd pozwala nam często pewne rzeczy przewidzieć i po prostu lepiej się do nich przygotować, dostosować się, tak żeby człowiek po prostu wiedział, gdzie są zagrożenia prawdziwe, a gdzie ich nie ma. Tak więc proszę, żeby każdy przefiltrował to przez swoje własne filtry, odczucia, ponieważ mieszkamy w różnych miejscach, różne są nasze sytuacje życiowe i możemy po prostu zareagować na to każdy tak, jak po prostu czuje. Dam tą wizję wam tak, jak ja ją otrzymałem, to, co zobaczyłem i nie chcę do tego dawać komentarza w stylu, co ty powinieneś zrobić, co to oznacza. Niech każdy to sam dla siebie, że tak powiem, niech zrobi z tą informacją, co chce, ale też proszę pamiętać, że wszystko, co zrobisz z tą informacją, z tym, czym się zaraz podzielę, wszystkie konsekwencje ewentualnie, co będzie dla ciebie, są twoimi, że powiem, efektami twoich wyborów, to jest twoje życie, ty bierzesz za nie pełną odpowiedzialność, to nie może być tak, że ktoś ci coś powie i ty z tego powodu, że tak powiem, ślepo komuś zaufasz. To może być co najwyżej jakiś taki głos, który coś po prostu potencjalnie będzie to mogło być dla Ciebie po prostu pomocne, ale to już tak naprawdę mówię. Zostawiam w Wasze ręce i proszę zróbcie z tą informacją to, co Wy uważacie za słuszne, to jest moja wizja mistyczna, pochodząca z postrzegania pozazmysłowego, któremu możemy czasami ufać i czasami potrafi nas to po prostu wyratować z opresji. No a miejscami to po prostu ktoś potrafi się pomylić. Tak więc to po powiedzeniu tego powiem Wam, co czuję. Kiedy spojrzałem na tę mapę Ukrainy, parę dni temu to było, bo wcześniej jakoś ten temat gdzieś tak sobie tam gdzieś był w mediach, a ja się tym jakoś tak za bardzo nie interesowałem. Ale spojrzałem na tą mapę i pierwsze, co poczułem, to po prostu potężny ból. Ból taki serca, takie wręcz rozrywanie i takie coś, że cokolwiek mówią w mediach, że się może zadziać lub nie, to cel tej strony rosyjskiej, czy chociaż to nie jest dobre określenie, cel Putina, który, jak na niego spojrzałem ostatnio, no to po prostu jest rasowym psychopatą, który nie ma co liczyć na jego sumienie, czy na to, że on okaże jakąkolwiek litość do kogokolwiek, bo jemu chodzi tylko i wyłącznie o jego własne interesy i pchanie jego własnej wizji, jego własnej agendy, wizji świata, w którym Rosja jest po prostu mocarstwem militarnym. Bo tak też to dominację w Europie próbowała zdobyć i zdobyła na pewien okres czasu. Tak więc cokolwiek on mówi, to wszystko jest najprawdopodobniej kłamstwo i propaganda, jest wszystko celowe. To więc w ogóle nie wierzcie w to, co słyszycie z tamtej strony, absolutnie w to nie wierzcie, bo to jest jedno wielkie kłamstwo.
I teraz tak, jak zobaczyłem tą mapę Ukrainy, to po prostu pierwsze, co mi się rzuciło w oko, tam jest rzeka Dniepr bodajże. Ta tak przebiega przez sobie Ukrainę i jest stolica Kijów. W moim poczuciu, w mojej wizji ich celem jest zajęcie sporej części Ukrainy. Jeżeli nie celują w całą, co najprawdopodobniej im się nie uda i gdzieś to się zatrzyma wcześniej, ale wiem, że ta strona Dniepru po wschodzie, tak, że to raczej wszystko już było, że tak powiem, przejęte. Łącznie z Kijowem, który jest ich celem, żeby jakby de facto zniszczyć to państwo. Tak? Przejęcie stolicy to jest tam złamanie morale danego narodu i jakby też chodzi o prestiż na arenie międzynarodowej i po prostu takie coś, że tego po prostu nie ma. To jest po prostu ich. To ciężko mi określić to w jakiś inny sposób. To jest po prostu cel tamtej strony, po prostu zniszczenie tego kraju. I mogą nie przebierać w środkach, łącznie ze stratami w ludziach po obu stronach. To nie będzie to dla nich. Nie będą się cackać, tak? Po prostu mają swój cel militarno-polityczny, geopolityczny i to, <clears throat> co będą robić, może sprawić, że będzie nam się jeżyć włos na głowie. Głównie z tego powodu, ponieważ to jest jedna rzecz, której oni albo nie widzą, albo nie doceniają w swojej arogancji i w bucie, i to też doprowadzi do tego, że ta operacja nie uda się tak, jak oni sobie o tym myślą. Nie uda im się dlatego, ponieważ nie doceniają potęgi internetu i mediów, która jest obecnie, i po prostu to, że robienie takiej operacji militarnej na innym narodzie, powiązanym historycznie, ale mimo wszystko innym narodzie, w dobie internetu i tego, że kurde, każdy ma komórkę i może dokumentować po prostu to, co się dzieje, spowoduje, że ilość dowodów na tą agresję i to jakby zobaczenie tego będzie dla Rosji nieprawdopodobnym ciosem reputacyjnym, którego oni sobie nie zdają sprawy, jak wielki będzie to cios, jeżeli będą to kontynuować, ponieważ pamiętajmy, że w którymś momencie na wskutek czy boskiej interwencji, modlitw ludzkich, czy po prostu tego, że ktoś zmieni plan, żeby coś ugrać tak naprawdę, to może się wszystko zmienić. Jakby widzę to, co mogę powiedzieć, że ta wizja dotyczy tego, że jeżeli się nic nie zmieni, to tak mniej więcej może to wszystko przebiegać. I teraz ta potęga tego internetu, mediów, tej możliwości dokumentacji różnych rzeczy, które się dzieją, spowoduje, że jak te wszystkie, że tak powiem, dowody na to, co się dzieje, mogą zostać, wiecie, zbierane, pokazywane, to po prostu na arenie międzynarodowej bardzo duży po prostu szum wokół tego się podniesie, który spowoduje, że nie mówię tutaj o sankcjach, to mnie jakby nie interesuje, nie jestem komentatorem politycznym, no ale żyjemy wszyscy na ziemi, tak więc te sprawy nas po prostu bezpośrednio dotyczą. Wiem, że część z Was też czy pochodzi z Ukrainy, czy może tam mieszka nawet.
I dlatego dla Was informacje mogą być szczególnie trudne i dla Was, dla Waszych rodzin. I mogę tylko po prostu w sercu modlić się o to, żeby jak ta sytuacja dla Was jak najbezpieczniej się, że tak powiem, zakończyła, żeby uniknąć wszelkiego po prostu zbędnego cierpienia dla Was i dla Waszych bliskich, dla Waszego państwa. No ale tak po prostu sytuacja jest jaka jest i to po prostu, może to ma być po prostu taka forma ostrzeżenia. I to, co oni robią, Rosjanie, czy rosyjska polityka, może tak to ujmijmy, nie zdają sobie w pełni sprawy z konsekwencji tego, co czynią, nie mają pojęcia. Mogą się na tym przerażająco przejechać i najprawdopodobniej się bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo na tym wszystkim przejadą na swojej, no po prostu głupocie, arogancji. Jeżeli chcesz się za kogoś modlić, to proszę cię o jedną rzecz. Nie módl się za rosyjskich liderów, bo to jest troszeczkę <laughs> jakbyś wyrzucał wodę do kuba, to może wszystko pójść, że tak powiem. To są osoby bardzo odporne na jakiekolwiek formy próby działania według świetlistych inspiracji. Za kogo się możesz modlić? Za rosyjskich żołnierzy, żeby poczuli to, co robią, żeby zobaczyli to, co robią i żeby <laughs> zaczęli się zastanawiać nad własnym życiem, ponieważ tam jest realna szansa, że światło zaświeci. Tak? Pamiętajmy o tym, że nie jesteśmy w XX wieku, gdzie ludzie zachowywali się jak totalne po prostu zwierzęta. Jesteśmy w XXI, gdzie ludzie się zachowują trochę mniej jak zwierzęta. I po prostu taka forma bestialskiej po prostu agresji jawnej w krajach, w których świadomość jest powiedzmy na jakimś takim wyższym poziomie, to po prostu to nie ma na takie coś po prostu zgody w polu. I to się wszystko będzie miało zatrzymać, ma się gdzieś zatrzymać. Nie będzie to najprawdopodobniej, nie czuję, żeby to było długotrwałe. Wiem, że to może brzmieć troszeczkę jak Jackowski, nie chcę <laughs> wchodzić w tą stronę, ale no czuję po prostu, czuję wyraźnie z serca, że mam te rzeczy powiedzieć. Możliwe, że mówię to, co mówię, tylko po to, żeby się to nie ziściło. I mamy szczerą, bardzo szczerą <laughs> nadzieję, że tak będzie, że to się nie ziści i wszystko, co mówię tutaj, służy tylko temu, żeby to w polu, te powiedzmy potencjalne poczucie zagrożenia, żeby ono się wyczyściło i wtedy to się nie zmaterializuje. Ale jak przygotowywałem się do ostatniej medytacji w intencji pokoju na świecie, to tak po prostu też w moich myślach gdzieś była ta Ukraina oczywiście. To był jakby taki pretekst do tego, ale ku mojemu zdziwieniu nie czułem takiego wewnętrznego przyzwolenia głosu, żeby powiedział mi, że możemy się modlić, żeby tam się nic nie zadziało. Nie było takiego przyzwolenia. Innymi słowy, coś się ma zadziać i to się dzieje po coś i to będzie miało bardzo ważne implikacje i pamiętajcie proszę, że to, co mówiłem właśnie w tej medytacji, Najlepsze, co możesz zrobić dla takiej sytuacji jak taka, jeżeli Ciebie to oczywiście personalnie nie dotyka, bo jeżeli Cię personalnie dotyka i mieszkasz gdzieś tam, no to po prostu proszę użyć swoich własnych szarych komórek, umysłu, rozumu, mózgu i pomyśleć, co się dzieje, jakie są konsekwencje, zbierz informacje z wszystkich stron. Może weź też to, co mówię, pod uwagę w jakiś sposób i później we własnym sercu podejmij decyzję, co jest dla Ciebie najlepszym możliwym rozwiązaniem dla Ciebie. I użyj, proszę Cię, do tego nie tylko wizji mistycznej, ale również swojego własnego rozumu i poczucia. To jest bardzo, bardzo ważne. Ale dla osób wszystkich, które są, cudzysłów, dalej od tej całej sytuacji, naszym największym, najważniejszym zadaniem jest pozostanie w pokoju, nie dawanie się manipulować i zrozumienie tego, że cokolwiek się dzieje, jest przyciągane przez dwie strony. Dwie strony tego medalu w tym grają i każda z tych dusz, nawet ci żołnierze, nawet te potencjalne ofiary, oni grają dla siebie grę, odgrywają jakąś karmę. I teraz my, patrząc na to, troszeczkę tak jakby wzbijając się ponad, wiem, że to może brzmieć troszeczkę nieludzko, tak, że kurczę, tutaj się coś dzieje, no nie wiem, serce się kraja, tak, no po prostu ja jakbym powiedział, że moje serce się nie kraja, tak po ludzku, to bym skłamał, bo się kraja, jak coś takiego widzę, ale pamiętajcie o tym, że nie było sytuacji na świecie, w której ta ludzka, naiwna, cudzysłów, głupia miłość komukolwiek pomogła. Jak masz matkę, której dziecko płacze, bo jest chore, każda matka chce, prawie każda, będzie chciała temu dziecku pomóc, tak? Poza jakąś patologią. Będzie chciała temu dziecku pomóc, tylko zauważ to, że to nie przyniesie dziecku uzdrowienia. To, że ona się martwi za nie. W ogóle słowo martwić, tak? Co to znaczy? Zobaczcie słówko. Martwić. Martwy. Zabija. Nie zabijaj po prostu, tak? Nie zabijaj kogoś martwieniem, czyli zabijaniem tej osoby i <clears throat> potrzebujemy wykonać taki krok, który myślę, że dla wielu z Was na tym kanale na pewno będzie bardzo prosty, ale możliwe, że ten film dotrze troszeczkę szerzej, tam więc możliwe, że ta perspektywa dla Ciebie nie będzie jeszcze dostępna. Jeżeli nie będzie dla Ciebie dostępna, no to po prostu to zostaw i nie myśl o tym. Ale jeżeli ta perspektywa jest do Ciebie dostępna, to proszę Cię, wykonaj taki krok i to jest coś, co możemy zrobić, żeby rozpuścić tą sytuację w polu, ten ból na tyle, na ile możemy, bo czasami pewne rzeczy, pewne scenki potrzebują się odegrać w formie i dusze potrzebują się nauczyć na po prostu dobitnych przykładach, że to się stało, to się stało, to są tego konsekwencje, ten zrobił to, ten zrobił to. Nie wszystko się da tak, że tak powiem, rozpuścić przemadlając. To czasami pewne rzeczy są potrzebne, ale też ci, którzy w tym uczestniczą, tak całkiem fizycznie ta sytuacja ich dotyka, są też tymi, którzy na poziomie duszy taką decyzję podjęli i po prostu wybrali. To więc to, co możemy zrobić, to wzbić się ponad to. Po prostu tego takiego potężnego pokoju.
Takiego miejsca ponad, które jest nietknięte przez czas. Wiecie, jest takie bardzo sławne zdanie w Biblii. 10 sprawiedliwych uratuje miasto. Tak, 10 sprawiedliwych, czyli 10 świadomych osób uratuje miasto przed oblężeniem. 10 to nie jest dużo. To jest prawda. 10. A pomyślcie, ile jest świadomych osób potrzebnych jest, żeby uratować kraj. Trochę więcej. I teraz możliwe, że tę wiadomość, ten film trafi również dla osób, które są na Ukrainie i nie mają możliwości ewakuacji. Potrzebują tam pozostać z różnych przyczyn. Lub nie chcą się ewakuować, lub może zostaną powołane do armii, lub w niej są. Pamiętajcie proszę, moi drodzy, o jednej rzeczy. Jak wy, my wszyscy, ale w szczególności tych, którzy są w to bezpośrednio zaangażowani. Jeżeli wy wzbijecie się w polu swojej świadomości ponad ten konflikt, to wy zaczynacie go leczyć i rozkładać na poziomie przyczyn. Na poziomie przyczyn to rozkładacie, zaleczacie. To są w ogóle podstawy, to o czym teraz mówię, to są podstawy duchowego uzdrawiania. Leczenie sytuacji konfliktów energetycznych w polu. W polu informacyjnym Ziemi, w polu informacyjnym ludzkości. Tam to można zaleczyć. To jest, że tak powiem, rozwiązywanie sprawy na poziomie duszy bez konieczności tego, żeby coś się faktycznie zadziało. I pamiętajcie, że to, co się dzieje, to są symbole. To są symbole pewnych energii. I teraz to, czemu my damy uwagę jako ludzkość, to też wzmocnimy w naszym polu. Tak więc jeżeli damy uwagę przebaczeniu, sile, potędze miłości, mówię w szczególności, jeżeli tak czuję, żeby to powiedzieć bardzo wyraźnie, wysyłaj miłość, jeżeli chcesz wysyłać, do żołnierzy rosyjskich. Tam masz największe szanse, że spenetrujesz ich światłem, ponieważ nie są oni aż tak zdeprawowani i większość z nich na pewno nie jest psychopatami. To może być jakiś tam odłamek, ale większość z nich to są po prostu normalni ludzie, którym ktoś coś wmówił i w coś uwierzyli i tam może coś nastąpić, tak? Może nastąpić pewne zrozumienie. Szybciej, najszybciej. Więc może zakończmy ten film taką chwilą takiego właśnie, takiej modlitwy, uspokojenia się, po prostu zrozumienia, że pewne rzeczy potrzebują się odegrać. Nasza rola w tym wszystkim będzie różna. Wiem, że ktoś może powiedzieć, że łatwo jest mi mówić, nie będąc w tej sytuacji.
Oczywiście to jest jasne, no ale czasami jest tak, że potrzebujemy usłyszeć po prostu parę słów od kogoś, kto ma możliwość spojrzenia na sytuację z boku, bo w samym środku konfliktu człowiekowi jest bardzo często trudno przebudzić się, oswobodzić z danej rzeczy, a jak ktoś na to spojrzy z boku, to wtedy ta wyższa transcendentna perspektywa może tak po prostu wpłynąć, ukoić duszę, ukoić serce i wtedy zaczynamy czuć taką, wiecie co jest najpotężniejszą siłą? Zgoda na to, co jest. Zgoda. Okej, godzę się na to, co jest, nie mówię, jak będzie, bo tak naprawdę nie wiem, nie programuję się, że będzie tak czy siak, ale po prostu ta zgoda i akceptacja. I to jest tak potężna siła, ponieważ zgoda i akceptacja powoduje, że osoby, które czynią nieprawość, jeżeli tylko ty się od tego odkleisz, to jest bardzo ważne, jeżeli uniewinnisz te osoby, bo jako nieśmiertelne dusze każdy z nas wybiera tutaj różne przygody i wiem, że to może być oczywiście trudne, jeżeli ktoś spuszcza bombę, uniewinnić tego pilota, ale to po prostu to jest naprawdę, kochani, wielka siła, która powoduje, że ludzie się nawracają, że oni zaczynają myśleć, zaczynają czuć i coś po prostu się w nich dzieje, a jak my ich osądzamy, to my tak naprawdę wpadamy w ich grę, tak? To się atakuje, my się bronimy, walczymy i koło karmy się kręci. Chodzi o to, żeby to przerwać. Chodzi o to, żeby przerwać koło karmy. Po prostu przerwać, zatrzymać. Więc poddychajmy chwilę. Postarajmy się, na ile jest to oczywiście możliwe, uspokoić się. Bo może to jest trudne. W tym momencie może to jest szalenie trudne, może nawet nie czujesz takiej możliwości. Ale mimo wszystko weź parę oddechów. Poczuj swoje emocje związane z tą sytuacją. Warto chyba też wspomnieć o tym, że takim rozdarciu, które może być też w całym w ogóle społeczeństwie Ukrainy, z którego część jest po stronie, bardziej grawituje w stronę po prostu cywilizacji zachodniej, a druga część w stronę cywilizacji bardziej wschodniej, rosyjskiej. To rozdarcie może się zeksternalizować i eksternalizuje się w zasadzie troszeczkę też w postaci tego konfliktu. Rozdarcie między społeczeństwem. Silne rozdarcie.
Przynajmniej tak wynikało z tych badań, które widziałem, chyba 30% mieszkańców Ukrainy chciałoby przyłączenia do Rosji, czy zgodziłoby się na to? 60% czy tam więcej nie. Bo w Rosji te proporcje są odwrócone. 60% byłoby za. To są potężne liczby czy ilości ludzi, którzy w jakąś rzecz mniej więcej wierzą. Oczywiście są dwa rodzaje kłamstwa, kłamstwo i paskudne kłamstwo, czy trzy rodzaje kłamstwo, paskudne kłamstwo i statystyka. Ale czuję, że w tym konkretnym momencie to tak jakby oddaje troszkę to, coś jest w polu. I to też mi się wydaje, że jest ważne, żeby to zaleczyć. Zdecydować się. Czy tu, czy tu. Nie w dwóch miejscach naraz. Bo to też jest taki właśnie rozdzierający konflikt, który ktoś może czuć i go wykorzystywać. Jak czuje, że jest taki konflikt w kimś. Takim stanem wyjściowym, do którego powinniśmy dążyć, to jest taki stan wyższego pokoju, takiej po prostu akceptacji, takiego zlania się z tymi doświadczeniami w czasie, zlania się z nimi, nie opierania, przy jednoczesnym po prostu czuciu tych emocji, czy smutku, czy żalu. Bo tutaj czasami jest tak, że ktoś jest po prostu teatr, paru aktorów jest na scenie, którzy mogą grać bardzo trudne rzeczy, bardzo trudne sceny. Jest duża widownia, która na to patrzy i to, co oni grają, służy też tej widowni, żeby oni przeżyli swoje emocje i to może być dla nas, na przykład dla Polaków, piękna okazja do tego, żeby zaleczyć nasz, mieszkający w naszym polu, w naszym kolektywnym gdzieś systemie myślenia, w naszej energetyce tego, co zadziało się naszemu narodowi. To może być nasza po prostu niesamowita okazja również do transformacji tych energii. I my, transformując to, lecząc się, czyli po prostu patrzymy na ten teatr, ale służy nam on do leczenia naszej emocji, sprawiamy, że ci aktorzy w pewnym momencie nie potrzebują już grać, mogą zejść ze sceny i sytuacja się uzdrawia i znika, rozpuszcza się. I jeżeli w jakikolwiek sposób chcesz pomóc, to właśnie w ten sposób.
Użyj tą sytuację jako katapultę dla swojego własnego poziomu świadomości, do zaleczenia pewnych rzeczy. Czasami jest tak, że myślimy, że coś zaleczyliśmy i później sytuacja nam pokazuje, jak bardzo to jest nieprawda. Tak jak mogliśmy mieć, <clears throat> jakbyśmy się cofnęli w czasie przed tą sytuacją pandemiczno-covidową, mogliśmy mieć pewne myśli na temat naszego stanu świadomości, na temat tego, co w nas jest, co w nas mieszka. Mogliśmy mieć pewne wizje i ta sytuacja nam pokazała, jak bardzo się mylimy <laughs> i jak wiele rzeczy w nas tak naprawdę jeszcze było, mieszkało i potrzebowaliśmy tego teatru. Przepraszam. Potrzebowaliśmy tego teatru, żeby nam się po prostu pewne rzeczy pozaleczały. I ten teatr już gdzieś tak teraz, no wiadomo, już troszeczkę popuszcza, nie do końca już jest potrzebny, czy mniej jest potrzebny. I przychodzi nowe wyzwanie od życia, nowa rzecz do uzdrawiania, do leczenia. Tak więc to jest po prostu okres bardzo intensywnego, bardzo potężnego leczenia świadomości ludzkiej, który trwa już ileś lat. To jest kolejny rozdział w tej epopei, w tym dziele zwanym czasem i teraz jest czas na ukochiwanie właśnie takich energii, rozpuszczanie takich rzeczy i im bardziej będziemy z tym kooperować, to tym lżej to przebiegnie dla wszystkich zaangażowanych stron, dla wszystkich zaangażowanych i to też możemy zrobić. I to też, to co teraz mówię, odróżnia taką czczą modlitwę. Boże, tam ci są źli, a ci są dobrzy i niech ci dobrzy wygrają, a źli przegrają. To tak nie działa. Po prostu jak ktoś przegra, to za jakiś czas się wkurzy i znowu będzie chciał się mścić, bo przegrał. I to będzie tak trwało w nieskończoność, bo zawsze ktoś przegrywa. To nie chodzi o wygraną i przegraną. To chodzi o zlikwidowanie tych konfliktów energetycznych w polu. I robiąc to, świadome jednostki bardzo pomagają po prostu światu. Bardzo mu pomagają i jeżeli masz ten dar duchowych wglądów, rozumiesz to, o czym ja tutaj mówię, masz taką możliwość, został ci dany taki dar, że rozumiesz to, o czym to jest mowa i nawet jesteś w stanie za tym pójść i wzbić swoją świadomość wyżej, to po prostu, mówiąc wprost, jesteś duchowym uzdrowicielem, który błogosławi ten świat po prostu. I to, co teraz mówię, jest w sporej części zainspirowane i zaczerpnięte z nauk takiego bardzo potężnego, znanego mistyka Joela Goldsmitha, którego część z Was na pewno zna i kojarzy. Tym wzbijmy się ponad dualizm, ponad podział na dobro i zło i po prostu sięgnijmy tego królestwa pomimo tego, utrzymajmy tam naszą świadomość, pozwólmy sobie przeżyć emocje, które są w nas i robiąc to, Po prostu deeskalujemy ten cały konflikt, rozkładamy tą sytuację, pomagamy. Oczywiście nie wszyscy z nas mają pełną możliwość, bo jesteśmy gdzieś trochę, mówię, większość z nas będzie raczej dalej od tej sytuacji. Możemy tylko coś zrobić, ale to, co zrobimy, będzie po prostu, może być bardzo znaczące. Tak więc życzę wszystkim Wam, moi drodzy przyjaciele, pokoju, dużo pokoju, miłości, przebaczenia, rozsądku, podjęcia rozsądnych działań. Jeżeli są jakieś z Twojej strony potrzebne czy niezbędne, to proszę podejmij rozsądne działania. Wizja to jedno, rozsądek to drugie. Oba potrzebują się wskoczyć razem i zazębić. Wszystkiego dobrego. W razie czego zapraszam na kanał, gdzie jest więcej filmów właśnie na takie tematy duchowe głęboko. Pozdrawiam Was. Pa.